Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Stwierdziłam, że nagram kolejny film, w którym Wam właśnie opowiem, jak ja przeżyłam mój pierwszy zabieg, moje pierwsze badanie gastroskopii, w ogóle jak to się wszystko odbywało. Nie wiem, czy uda mi się w ogóle zobrazować to wszystko, bo każdy przeżywa to i przechodzi na swój sposób. Jednak mam nadzieję, że tym filmem pomogę tym osobom, które jeszcze nie miały takiego badania. Pomogę się zmobilizować i przejść to badanie łagodnie. Mam nadzieję, że wszystko pamiętam, bo jednak to badanie miałam 2 tygodnie temu, 3. No nie na świeżo nagrywam ten filmik, ale dlaczego, to Wam zaraz o tym opowiem, dlaczego właśnie nie nagrywam od razu. Dlaczego miałam to w ogóle badanie, dlaczego miałam gastroskopię. Po prostu czułam od dłuższego czasu, że coś z moim żołądkiem jest nie tak, że szczególnie, że moja waga bardzo stała w miejscu, nie mogła w ogóle ruszyć. Dostałam skierowanie od lekarza, żeby zrobić badanie gastroskopii, na które to poszłam. Poszłam do lekarza, który, nie będę tutaj mówiła oczywiście imionami, ani nazwami przychodni czy coś takiego. Byłam u lekarza, który przyjmuje w Łodzi, później się okazało, że przyjmuje też w moim mieście, ale to na sam koniec, jak już miałam wizytę zabukowaną, praktycznie już siedziałam i czekałam na swoją kolej, bo przede mną był pan jeszcze i tak wiecie, jak on miał to badanie robione, no to sprawdzałam sobie w telefonie właśnie informacje też o tym lekarzu. Okazało się, że jest to świetny specjalista i stwierdziłam, że jestem w dobrych rękach po prostu, że cieszę się, że go wybrałam, cieszę się, że w ogóle go znalazłam tak naprawdę, że do niego trafiłam. I to było, wiecie, takie po prostu sprawdzaniowe, dlatego że nigdy nie miałam gastroskopii, nigdy słyszałam tylko od mojej babci, która niezbyt dobrze to badanie przechodziła. Jak wiecie, teraz gastroskopię można wykonywać również pod narkozą, ale mój lekarz właśnie, on nie wykonuje zabiegów czy kolonoskopii, czy gastroskopii, nie wykonuje niestety na Na narkozę. Tylko i wyłącznie na znieczulenie, w sensie znieczulenie miejscowe, czyli znieczulenie w gardło przy gastroskopii. Pomijając to, że jak czekałam w tej przychodni, bardzo, ale to bardzo, słyszałam pana, który przede mną miał kolonoskopię. Możecie sobie tylko wyobrazić, jaki to musi być. Nie wiem w zasadzie, bo ja nigdy nie miałam tego, ale to jest tak nieprzyjemny zabieg, że jak ja będę musiała chyba mieć kolonoskopię, to tylko i wyłącznie na narkozę. Nieważne jaki lekarz, nieważne jaka przychodnia. No tutaj to raczej chyba się nie zdecyduje, chyba że żeby właśnie sprawdzić, co to w ogóle jest. I właśnie, dlaczego się cieszę teraz po czasie, że... Ale może od początku, bo nie wiem teraz już, co chcę wam powiedzieć. I czekałam w tej przychodni, czekałam na to badanie. I pan właśnie bardzo przeżywał to badanie. Nie wiem, czy oni tam nie mogli mu zbadać dokładnie. No, siedział chyba z godzinę czasu, słuchajcie. Był przede mną i ja jeszcze dodatkowo mi to spotęgowało stres. Jak ja słyszałam odgłosy jego, które się wydobywają z gabinetu, to po prostu tym bardziej się stresowałam, co może się ze mną wydarzyć. I ja już, jak wchodząc na badanie, już byłam tak zestresowana, ale to tak zestresowana, że ja praktycznie nic nie mówiłam. Tylko się mnie tam pytali, czy miałam kiedykolwiek gastroskopię robioną. Powiedziałam, że nie. Pani powiedziała, że mi wszystko objaśni. Tak naprawdę objaśniła mi, co będzie robić, ale nie powiedzieli najważniejszego. Kiedy... No ale dobra, to zaraz. Oczywiście dostałam znieczulenie w gardło. Pani mi powiedziała, jak to będzie wszystko funkcjonowało, więc dla mnie to było, wiecie, zrozumiałe i dla mnie to było rzeczywiście wszystko tak, jak ona mówiła, tak się będzie działo. Kazała mi się ułożyć, układacie się na boku. No i ona tam jeszcze tu mi coś chyba przywiązała, jakąś, nie wiem, czy jakiś śliniak, czy coś. W każdym razie coś miałam tutaj właśnie, żeby się może nie pobrudzić albo coś, bo to nie wiadomo, wiecie, jak kto reaguje właśnie, jeśli rurę wam wpychają po prostu w gardło. No i właśnie, i nie powiedziała najważniejszego, kiedy tą rurę mi wepchną w to gardło.
Oczywiście zniosłam to dobrze. Ona mnie cały czas wychwalała, Boże, jaka pani jest cierpliwa, jaka pani jest dzielna i w ogóle, że pani tak pięknie to badanie znosi. Nie wiem, co oni mieli na myśli, nie wiem, jakie oni mieli przypadki. Ale no cały czas, ona cały czas powtarzała mi, jaka to ja jestem dzielna. A ja ani nie pisnęłam, ani <laughs> nie piuknęłam, tylko wiecie co, jak leżałam tak na boku, tylko z koniuszka łzami poleciała. Ale to wydaje mi się, że bezwiednie i ja nie mogłam tego za bardzo wytrzeć. Troszkę tylko tak wycierałam, bo tak miałam rękę jakąś i tak tylko troszkę, ale kącik oka miałam naprawdę <laughs> mokry. Nie wiem, czy mi te łzy popłynęły ze względu na to, że jak macie ten moment, kiedy wam rura przechodzi tutaj przez krtań, przez gardło, to ja zrobiłam tylko takie jakby kaszlnięcie i oni mi już to później wprowadzili i już mi kazała oddychać i tak dalej. Się bałam na początku oddychać, ale ja mówię, Boże, ile ja mogę czasu, i tak sobie myślałam, wiecie, ile ja mogę czasu na wdechu wytrzymać. I zaczęłam oddychać. Jak już zaczęłam normalnie oddychać z tą rurą, wiedziałam, że mogę, wiedziałam, że to mi nie blokuje, bo troszeczkę tam, wiecie, ona nie jest taka bardzo gruba ta rura, więc ona nie zapycha, nie zajmuje całej przestrzeni waszego przełyku, tylko jest troszkę węższa. I można trochę gardłem, trochę nosem oddychać, także później już oddychałam tak w miarę miarowo. No i co było najgorsze? Najgorsze dla mnie było to, jak ten lekarz, stali nade mną obydwoje, i ta pani, i ten lekarz. I ten lekarz mi tą rurą, bo wiecie, jak wprowadził i jak nie ruszał, to jest okej, ale jak zaczął nią ruszać, to ja czułam nie dosyć, że czułam tutaj, wiecie, że jakby mnie coś dusi, to w żołądku czułam, że mi coś wierci się. Takie, wiecie, jakby wam się naprawdę przelewało. I tak czułam, kiedy on rusza i czułam to w żołądku i tak sobie naprawdę to... Ogólnie moje badanie, jak się okazuje, nie było takie bardzo długie, a dla mnie trwało wieczność. Dlatego, że ja czułam każdy ich ruch. I w żołądku, i no tutaj czułam taki ścisk. I I to było najgorsze. Dla mnie to było najgorsze, jak on po prostu badał, ale on musi jeździć tak po całym brzuchu, żeby wszystko po prostu tym monitorkiem tam, wiecie, zbadać. No, to było najgorsze. Jak już on później, bo mi brali wycinki jeszcze do przebadania histopatologicznego i jak już chyba brał ostatni wycinek, czy już po wzięciu ostatniego, nie, chyba w trakcie ostatniego brania ostatniego wycinka stanął tą rurą, stał w miejscu przez jakąś chwilę, to to było ok. To było dla mnie naprawdę w porządku i tak dalej. No i później wyciągnęli tą rurę i już byłam jakby wolna. Później musiałam usiąść jeszcze tak na jakieś, no to nie trwało pół godziny, ale on mi powiedział, żebym usiadła pół godziny, żeby w razie czegoś, jak mi się będzie kręcić w głowie, czy jakieś tam nudności, to żebym była tutaj na miejscu, blisko łazienki i tak dalej, żebym sobie poczekała trochę. No i właśnie jak wyszłam do poczekalni, właśnie taka jedna pani, która przyszła za mną, była w kolejce, chyba następna, mówi, o, co tak krótko? Ja mówię, dla mnie to trwało wieczność. Ale rzeczywiście, no, nie byłam długo. W porównaniu z tym panem, który miał przede mną kolonoskopię, nie byłam długo. Jak wspominam samo, dlaczego się nie odzywałam wcześniej? Dlaczego trwało to tak długo, zanim się z wami połączyłam? Dlaczego, jak to w ogóle wspominam, to badanie? Ogólnie rzecz biorąc, zastanawiałam się, czy w ogóle wam o tym opowiadać, bo wy, tutaj mówię do moich widzów, którzy mnie oglądają już bardzo, bardzo długo, to są osoby takie już, wiecie, po 40, po 50 nawet, czasami po 60. Na pewno miały już za sobą to pierwsze badanie. I właśnie chciałabym, żebyście dali mi znać, jak wy to badanie, jakie są wasze wrażenia odnośnie tego badania. Ja nie mówiłam wam o tym wcześniej, bo dla mnie był bardzo... Idąc, wiecie, na autobus czy tam tramwaj i wracając do domu pociągiem, ja byłam roztrzęsiona psychicznie. Jakkolwiek to brzmi, jakkolwiek sobie to możecie wyobrazić. Ja musiałam najpierw się wypłakać. Już mi się zbierało, jak się do Was ostatnie wejście robiłam w tym filmie. Ale no Pękłam. Pękłam. Jest to badanie, wiem, że potrzebne, więc jeśli macie taką świadomość, że musicie zrobić gastroskopię albo chcecie profilaktycznie zrobić gastroskopię, to zróbcie. Naprawdę ja będę namawiała do tego badania, bo to jest badanie bardzo potrzebne. Może wykryć bardzo dużo chorób, które są w waszym organizmie. Ja żałuję tylko troszeczkę, że tak późno się zabrałam za to badanie, bo mogłam to spokojnie zrobić po 30 i może by mi wykryli po prostu wcześniej to, co mi wykryli. I co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Bardzo mnie to potargało psychicznie, bardzo. Jest to bardzo niewdzięczne badanie, jeśli mogę to jakoś tak słowami opisać i tak dosyć delikatnie. Niewdzięczne, takie upokarzające, uprzykrzające, bo rurę Wam na chama wkładają po prostu do buzi, w gardło i nie możecie nic powiedzieć, po prostu leżycie bezbronni jak takie trusie, nie możecie uciec, nie możecie nic powiedzieć, nie możecie, no nie możecie nic. Po prostu musicie leżeć w jednej pozycji, jesteście jakby tak skazani na kogoś. No. Teraz już o tym mówię bardzo tak spokojnie, ale no długi czas myślałam o tym badaniu. Długi czas myślałam w ogóle, jak to wszystko się odbywa i w jaki sposób to wszystko jest robione, no ale jest to badanie jednak potrzebne. Jest to, wydaje mi się, oprócz takiego badania dla kobiet ginekologicznego, endokrynologicznego, myślę, najważniejszym badaniem w życiu człowieka, tak mi się wydaje. No oprócz jeszcze okulisty, bo oczy są w sumie najważniejsze, ale dla człowieka również wiecie, gastroskopia. I wiele osób do mnie mówi, o Boże, ja bym się nigdy nie zdecydowała na badanie, na gastroskopię pod, wiecie, na żywca.
Zdecydowałybyście się, bo kobiety są bardzo dzielne i są po prostu no, najwaleczniejszymi osobami na tej planecie. Natomiast jeśli chodzi o facetów, oni tutaj troszeczkę inaczej odczuwają różnego rodzaju dyskomfort. Dla kobiety to badanie to będzie pestka, dla faceta jednak to może się okazać nie do zrobienia. Ale dacie radę. Ja w Was głęboko wierzę i namawiam do tego, żeby jednak spróbować chociaż raz przełamać się i zrobić gastroskopię na żywca, żeby zobaczyć, jak to w ogóle jest. Oczywiście jest to przykre badanie, ale tak jak już mówiłam, bardzo potrzebne. I badanie, które może bardzo wiele rzeczy wykryć, bardzo przydatne w życiu i tak do tego trzeba podchodzić. I ja będę miała jeszcze jedno badanie właśnie gastroskopii. Nie wiem, czy jeszcze kolejne kiedyś tam, czy już nie, ale na razie wiem, że przyszły moje wyniki badań z histopatologii. Pani mi nic nie chciała, generalnie podpytywałam się troszeczkę przez telefon, jak mi tam zarezerwowała wizytę kolejną, czy jakie to wyniki są. No nie pocieszyła mnie. Nie wiem, zobaczymy. Nie brałam jeszcze tych wyników, bo mam dosyć taki też trudny, pracowity czas, bo teraz już się sezon urlopowy zaczął, już jedna dziewczyna poszła na urlop, zaraz idzie kolejna i tak się, wiecie, wymieniamy. No i niestety ten lipiec i sierpień będą takie trochę pracowite bardzo. I nie byłam po prostu w Łodzi, żeby odebrać te wyniki, a to są tam do przychodni przyszły, więc one są tam na miejscu i jestem umówiona na kolejną wizytę, na kontrolną gastroskopię i omówienie tych wyników i zobaczymy. No w każdym razie ja, po tym co ona mi powiedziała przez telefon, nie jestem jakby zadowolona w pełni. To znaczy mam takie myślenie, że nie jest dobrze, że jednak potrzeba tutaj jakiejś rekonwalescencji, jakiejś farmakologii i tak dalej. Przeczytała mi tylko dopisek, że jakby trzeba kontynuować leczenie kliniczne.
Co mnie nie... Wiecie, no bo jakby było wszystko ok, to by powiedziała, nie, wszystko ok, pani przyjdzie tylko na kontrolną wizytę, zrobimy jeszcze gastroskopię kontrolną i będzie wszystko dobrze. A tutaj ona tak jakby nabrała wody w usta, jakby tak, no pani Milenko, i tak nie wiedziała, co ma powiedzieć, wiecie, czułam to po głosie. I ona tylko powiedziała właśnie, że jest dopisek, że trzeba kontynuować leczenie kliniczne. Trzymajcie kciuki, żeby jeśli nawet coś, to żeby to nie było takie poważne, chociaż badania i te wycinki histopatologiczne to były analizowane pod kątem bardziej nowotworowym, żeby nic nie wyszło takiego dla mnie tragicznego, czy dla mnie takiego niedobrego. No ale będę miała kolejną gastroskopię i też na żywca i już będę do niej, wiem, że już inaczej się przygotuję, do niej trochę inaczej psychicznie. Już będę wiedziała po pierwsze, co mi grozi, jak to się wszystko odbywa. No w każdym razie na tamtym właśnie badaniu gastroskopii marzyłam, żeby to nie trwało długo. I cały czas tylko w głowie miałam takie, o Boże, gdzie ja jestem, o Boże, co ja zrobiłam. I to wiecie, jak on mi wiercił, to macie takie myśli, bo wy leżycie, nie możecie się ruszyć za bardzo, bo jest też taka komenda pada, żeby się nie ruszać, żeby leżeć nieruchomo. I macie tylko takie coś, że no niech to się już jak najszybciej skończy. Takie myśli wam, znaczy mi takie myśli chodziły po głowie. Ale wiem, że teraz może być już lepiej, bo byłam spanikowana za bardzo, a teraz już będę taka, już będę wiedziała, jak to, wiecie, się przechodzi, jak to jest. I już tak, wiecie, psychiczne moje podejście będzie inne. No, tak mi się wydaje. No i z każdą gastroskopią pewnie później, z czasem, z latami, będzie to lepiej. Jestem teraz na antybiotykach, jeśli chodzi o moje tam dolegliwości, które mi tam wynaleźli. Dlatego mówię właśnie, że że jest to potrzebne badanie, bo różnego rodzaju mogą Wam bakterie wtedy wynaleźć, w sensie takim, że to Wy nie wiecie o tym nawet, że macie bakterie u siebie, jakiekolwiek tam, a badanie takie gastroskopii może Wam bardzo dużo rzeczy wykryć, dzięki którym możecie odpowiednią farmakologię wdrożyć. Lekarz wie, co ma robić, co może Wam przepisać, czego nie może Wam przepisać. No i ja właśnie mam antybiotykoterapię jeszcze do jutra, więc już jestem przy końcu. Mam jeszcze takie leki, które jakby zapobiegają rozwojowi różnym rodzajom bakterii. No i co zauważyłam od momentu, kiedy przyjmuję ten antybiotyk i w ogóle kiedy jestem na tych tabletkach, waga mi spada. Więc możliwe, że u mnie było zapalenie żołądka właśnie przez to, że znaczy może inaczej, nie mogłam schudnąć w Anglii czy od dłuższego czasu, bo miałam zapalenie żołądka. No i zapalenie żołądka też mi wykryli i tam jeszcze coś, już tam nie będę, wiecie, tego mówiła na wizji, bo to jest takie trochę krępujące, ale to też nikomu może niepotrzebne, a może z czasem po prostu będziecie się dowiadywać w kolejnych filmach. Na ten moment wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Nie bójcie się iść na pierwsze badanie gastroskopii. Idźcie, bo to jest bardzo potrzebne badanie każdemu człowiekowi, żeby w porę coś wykryć i w porę zainterweniować. Bo ja nie wiem, ile ja czasu chodziłam z tym moim zapaleniem żołądka i co mi się tam w tym żołądku działo. Oczywiście miałam sygnały, ale strach przed właśnie badaniem gastroskopii był silniejszy i boję się teraz iść troszeczkę do tego lekarza, trochę mną strach targa. W momencie, kiedy ta kobieta tak, wiecie, do mnie powiedziała w taki sposób, że jest potrzeba kontynuacja leczenia, no to muszę Wam powiedzieć, że tak się trochę przygasłam, bo nie wiadomo, co może się okazać. I ta niewiedza jest dla mnie najgorsza. No ale muszę czekać jeszcze chwilę. W przyszłym tygodniu mam wizytę, więc jest to wizyta bardzo szybka. Ona będzie bardzo późno, więc nie będę nic nagrywać. Ewentualnie kolejnego dnia się z Wami połączę.
bo to będzie wizyta pewnie jakoś koło nawet po 20. Podejrzewam, że będę ostatnim pacjentem lekarza, ale zależy mi na czasie i wydaje mi się, że jej też, bo stwierdziła, że chyba lepiej, żebym miała tą wcześniejszą wizytę. No, badajcie się, kochani moi, badajcie się i nie dajcie się żadnym przeciwnościom. Nie każde badanie jest takie, jakie byśmy sobie tego oczekiwali, jakie byśmy chcieli. Nie każde badanie jest super dla nas. Są też badania krępujące, ale nie bójmy się tego i stawiajmy temu czoła, bo badanie i jakby <clears throat> dbanie o siebie jest najważniejsze. Powinno być dla nas najważniejsze. Nie jakieś tam inne rzeczy, które są obok, które się dzieją, tylko my sami powinniśmy być dla siebie najważniejsi, bo nikt o nas nie zadba tak jak my sami, którzy możemy, wiecie, czy przyjmować jakieś leki, czy sobie jakieś zabiegi robić. Nikt za nas tego nie zrobi, tylko my sami możemy spowodować, że będziemy to przyjmować, tak, i że będziemy się leczyć. Badania, badania, badania. Każdy o tym trąbi, ale ja też będę o tym trąbiła, mimo iż nie robię tego, co wszyscy, ale tutaj właśnie to badanie pokazało mi, że jednak nie warto lekceważyć pewnych rzeczy i nie warto kierować się w życiu strachem, bo się boimy, bo to jest brzydkie badanie, bo nie wiem, jak ja sobie poradzę. Jak nie spróbujesz, to nie będziesz wiedziała. I tak jak mówię, idźcie na żywo, zróbcie chociaż raz takie badanie. Czy to kolonoskopię, czy to gastroskopię. Wiem, że to jest przykre i nie każdy po prostu to wytrzymuje, ale warto wiedzieć, jak to się wszystko odbywa, wiecie, tak jak słyszycie te głosy, jak mówią, że wam pobierają wycinki i tak dalej, i tak dalej. No to jest, to wam może też pokazać właśnie jakie badania mamy, jakimi badaniami nasza medycyna tutaj operuje i jakie badania można mieć. Tak. To wszystko, co Wam chciałam powiedzieć na ten moment. Mam nadzieję, że nie zanudziłam. I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie mi suba, jeśli Wam się ten film podobał. Mam nadzieję, że rozwiałam wszystkie Wasze wątpliwości, jakiekolwiek pytania, które będziecie mieli do filmu, zostawiajcie mi pod filmem w komentarzu.
I co? I widzimy się następnym razem. Zostawcie kciuczka, też będzie mi bardzo miło. Subka oczywiście. Dziękuję, że jesteście i widzimy się później w następnych filmach. Buziaki, trzymajcie się, pa pa!